Witam Was w kolejnym odcinku z Thunder Island. Już dzisiaj yy, przyszłam tutaj, żeby nie pływać w tej wodzie. Yy, zjawa, jak tu w niedawnym odcinku byliśmy u nurka, to musicie, jak tu wychodzicie z wody, to praktycznie na lewo od razu. No, będę się bagować. Tak. Yy, wyłącz dodatki. Przez te dodatki się buguje ziemia i wtedy skacze się. Czemu tak ekran mi? Nie wiem. Aha, bo nie widzę w ciemności. A ja nie wziąłem... Aha. Tym wam poświecę. Aj, o. Tu jest zjawa. No cześć. Bolella Mato. O Boże, nie będę... Wybaczcie, ale nie będę tego czytać. osiem tysięcy punktów. I ja tak naprawdę dosta- to, co jej przyniosłam, to dostaję po prostu z powrotem. No nieźle. Tropiciel ma dla ciebie questa. Czyli ty już nic nie masz. To idziemy na wyspę Thunder Island. No nieźle. Także ym, z, tym, z tą potką siły i szybkości to jest podstawowa bez rozszerzenia jakby. Czyli yy, wystarczy ten płomyczek. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Z pałki tej blazowej. Ym, I to było na siłę, a na szybkość było cukier chyba. Jeżeli dobrze pamiętam. A tu już sobie mogę włączyć dodatek. Bo niestety on jest czasowy. Więc póki można, to trzeba się nim nacieszyć.
Już będę miała zaraz sześćdziesiąty, wow. Poziom postaci. Cześć, tropicielu. No widzisz, nie było tak trudno. Wiedziałem, że ci się powiedzie. Czas rozpocząć pierwsze polowanie. Nie możesz doczekać się tak samo jak ja? Udaj się na ekspowisko i wytnij w pień sto pięćdziesiąt dzikich kurczaków i dwieście utopców. A przy okazji przydałby mi się diamentowy miecz, by sprawniej zabijać potwory. Zdobędziesz go dla mnie? Oczywiście. Eee, na działkę. Stawię te miksturki. Eee, I wezmę tą moją zbrojkę. Dobra. I ekspowisko. Ja podejrzewam, że teraz będą same takie zadania właśnie na ubicie potworków. Więc yy, po prostu zacznę yy, nie zabijać. Najwyżej będę robić cięcia po jakiejś chwilce. Idę w moje miejsce. Bo ja mam tu swoje miejsce. O tu, dokładnie. Ale czy ty możesz mnie nie dziobać, panie dziobak? Dobra. Więc ja robię cięcie.
Dobrze, kochani, ja do was wracam. Aj, bo właśnie wykonałam questa. Nie wiem, ile to mi zajęło. siedem minut. Znaczy questa. Nie całego, tylko yy, samą kwestię kurczaczków. Więc idę teraz na utopce. Ja mam no, dwa i pół staka mięsek. A więc to są, teraz będą właśnie takie zadania, że, że trzeba będzie pozabijać. I na końcu będzie zadanie, żeby zabić bossa. O, ktoś nie zbiera mięsa, ja chętnie podniosę i pozbieram. Dobra. Kochani, to ja yy, tu sobie pozabijam te utopce, bo już mam szesnaście. I do was wrócę, jak już będę na działce i albo będę szła na działkę, nie wiem jeszcze. I będę robić miecz diamentowy. Dobrze, kochani, ja już jestem u siebie. Trochę mi się tego nazbierało. To włożymy do przepalania, potem się to zaniesie i sprzeda. Mączkę. Tak, dużo mam mączki już. Resztę, jak będę przy tym, przy tropicielu, to przy okazji mogę y, sprzedać już to mięso. Y, raz, dwa. Tu mam, nie mam tu. Tu. Mam. A, nie, nie. Dobra. To idziemy na wyspę.
Nie wiem, ja to chwilkę robiłam, tak? Znaczy nie chwilkę. Nagranie już mam dwadzieścia trzy minuty, więc możecie sobie policzyć, ile mniej więcej robiłam to zadanie. Znaczy tą misję. Ciekawe, co teraz ma dla nas. Znaczy, nie, mogę tam zabijać te potworki, więc tam różnicy nie robi. A. No. Trochę tam straciłam tego. No, a to się zrobi nowe. No hej. dziesięć tysięcy expa. O, i sześćdziesiąty poziom od razu, dziękuję. Uporaj się z tymi utopcami, gratuluję. I dziękuję za miecz. Czy będąc na ekspowisku spotkałeś może Lamberta? To mój stary przyjaciel, który spędził lata w tamtej krainie. Czy mógłbyś sprawdzić, co u niego? Po takim czasie w samotności nie jest zbyt chętny do rozmów i nie ufa nieznajomym. Z tego co pamiętam, od zawsze interesował się czarną magią. Myślę, że wkupiłbyś się w jego łaski, tworząc dla niego stół do zaklinania. Dobra, najpierw yy, tutaj. Sprzedaż. No i trzy tysiące weszło. Rozmowa z Lambertem. Ja nie wiem, gdzie jest ten Lambert. Ale najpierw musimy iść po stół do zaklinania. <laughs> A stół do zaklinania kupimy u maga. Albo u alchemika, ale chyba u maga. Bo swojego nie oddam. Nie ma bata. Za bardzo jestem zżyta z moim stołem do zaklinania. I mój współlokator też. Bo jak zapewne wiecie, nie mieszkam w tym domu sama, lecz mieszkam z Mariuszem D J Grabem. I ogólnie... Yy, co mogę wam powiedzieć?
On tylko tam zostawia rzeczy. Nic nie wnosi, ale no bynajmniej ma swój kąt, nie musi na survivalu tego wszystkiego mieć. Zresztą sama na swojej skórze wiem, jak to jest mi, mieć rzecz na survivalu i potem wszystko zginie. Więc tak bezinteresownie mu zaproponowałam mieszkanie u mnie. No hej. dziesięć tysięcy? No dobra. Tylko gdzie jest ten Lambert? Tu jest teleporter. Eskel. Czy on tu może być gdzieś, czy on może... Czy gdzieś na ekspowisku prędzej? To jest pytanie. Tu jest Lambert. No hej. Stół do zaklinania? Ciekawe. Czego ci potrzeba? trzy tysiące punktów dostałam. Słyszałeś kiedyś o archa... arachnofobii? To lek przed, to lęk przed pająkami. Nienawidzę tego wielonogiego gówna. Kiedy widzę te ich czerwone ślepia, zastygam w bezruchu. Pomożesz mi? Zabij je. Zabij ich dwieście i dwieście robaków. O nie, a może nie będę już nachodzić naszego spawna. Obiecuję, że sowicie cię z-, za, że sowicie ci to wynagrodzę. Polecam, abyś zdobył miecz z zaklęciem zmora stawonogów. Na pewno pomoże ci to w wykonaniu zadania. No dobra. Najpierw się może najem. Yy, ja atrybuty sobie dodam, bo mam jeden. To tutaj. No więc tak wyglądają moje atrybuty ogólnie. No chcę tu, tu w te trzy w tej chwili iść. Na razie w szczęście nie, ani w szy-, szybkość. Szybkość mogę sobie zrobić yy, potką na razie, a to na sam koniec zrobię. Więc chcę zrobić te trzy na maksa. Yy, wróćmy na chwilę do domu. Yy, zobaczę, czy mam właściwie taką książkę Zmora Stawonogów.
O, tak. Co jeszcze może być? Ostrość. Pogromca nieumarłych? To chyba nie może być na innym mieczu. O, tu mam dobrą ostrość. Tej nie będę brała. Dobra. Więc zrobimy sobie drugiego miecza. Patyczek. A, <laughs> czyli nie może być. A ostrość też nie może być. Aha. No dobra. To ciekawe. Ja zbytnio nie jestem w zaklęciach dobra, więc... Mm, nie wiem, co tu jeszcze mogłabym dać. Moc to jest chyba na łuk. Dobra. To odłożę ten miecz. Yy, mogę wziąć to. Zdjąć te moje nędzne galoty. Dobra. I idziemy na ekspowisko. Mm-hmm. Przejście na jaskini. Tu chyba w tą stronę. Chyba tu się idzie. Mhm. No. No czemu przede mną uciekasz?
Dobrze, kochani, to ja y, robię cięcie, a wy, wy widzicie za sekundę już, jak już skończę, a ja tutaj się z nim pobiję. Dobra, to już nie są żarty. Dobrze, kochani. <laughs> Ja się teleportuję do, na wyspę Thunder, bo po pierwsze muszę zregenerować yy, yy, swoją, no, swoje życie, a po drugie muszę naprawić zbroję, bo już czapkę zdjęłam wcześniej, bo mówię, że yy, stracę ją. Może one nie mają jakichś najlepszych enchantów, ale, ale boli to naprawianie tych diamentowych zbrój. Także pająki mam zrobione. Z silverfishami może być gorzej. No hej. Przejście jaskiniami. Także ym, ja tu sobie y, chwilę odpocznę, że tak to ujmę. I no co? I będę bić dwieście silverfishem. Mam nadzieję, że nie zginie, nie zginę dużo razy, albo wcale najlepiej. Więc do zobaczenia, jak już skończę. Dobrze, kochani, ja już chyba, no, trzy mi brakują. Znalazłam taką, taką kampiarkę trochę. Ja sobie tu stoję, a one tu mi przychodzą i tu stają i ja je zabijam. O, zaraz zobaczycie. O, i one mi nic nie robią, więc spoko. O. Także Idziemy. Oddać zadanie. On był tu. No hej. dwanaście tysięcy expa. Dziękuję, może na jakiś czas będziemy mieli spokój. Dobra. Serio tak mało brakuje? To daj mi jeszcze na chwilę tam. To jest sześćdziesiąty pierwszy, zrobię szybko. Albo idę na moją kampiarę. To tu? Tak, to tu było. No, chodźcie. Chcę sobie level na was zdobyć. No, jak w pewnym... O! sześćdziesiąt pierwszy. Dziękuję. Idę sobie. Także raz, dwa i mamy. O, zlagowało mnie. Dobra, przy okazji... No, możemy wszystko sprzedać. Bo mam mało kasy. A i... No, trochę się zużyło. Jestem ciekawa, co tropiciel e, tym razem wymyśli. Bo na pewno coś wymyśli. Ciekawego. Ale już odbiorę zadanie i będziemy kończyć. Bo mam godzinę nagrania, a podejrzewam, że z tego wyjdzie jakieś dwadzieścia minut pewnie. Albo trochę dłużej. No więc dobrze. A jest możliwość, że niedługo zrobię zadanie z, z linii pobocznej z Mysią Wieżą. Ale to zobaczymy, czy mi się uda.
Lambert. Lambert, Lambert, stary. Moje serce raduje się na myśl o tym, że jest on cały i zdrowy. Podobno udało ci się zabić dwieście pająków. Co? Moją czar... Mają czar... czerwone oczy? To bardzo cenna informacja, która niezwłocznie uwzględ... uwzględnię w moim bestiariuszu. Okej. Nasza lista potworów się zawęża. Pozostały nam szkielety. Uważam, że powinieneś porozmawiać z kopaczem. Kto może wiedzieć więcej o kościotrupach niż on? Dobra, tylko... No dobrze, to jeszcze porozmawiam z kopaczem. Yy, tego nie mam. To sprzedamy. I to sprzedamy. A jeszcze oczy możemy sprzedać. Strzały możemy sprzedać. Kości też możemy sprzedać. Dobra. To teleportujemy się na Thunder wyspę. Znaczy na spawna środkowego. Eee, ty Boże, znowu się zamontałam. Idziemy na cmentarz. Bo kopacz jest na cmentarzu. Bo ja, jeżeli będzie zabicie szkieletów, to ja po prostu sobie mogę zrobić między odcinkami. I... No hej. Nie sądziłem, że kiedykolwiek spotkam kogoś z, takiej sam, z takim samym hobby. Śmierć potrafi fascynować, prawda? Fascynuję się szkieletami od lat. Niestety nie mam tu zbyt wielu chętnych do ich zakopywania i te nędzne truchła wymiękły się nam trochę spod kontroli, wymknęły. Udaj się na ekspowisko i zabij dla mnie dwieście szkieletów oraz dostarcz mi zapas osiemnastu łopat żelaznych i dwa staki ziemi. Na wszelki wypadek wykopię tu dla ciebie mały dołek. <laughs> No dobra. O, akurat tu stanęłam. Więc y, wiemy, co mam robić między odcinkiem. Więc ja wam dziękuję za ten odcinek. Zapraszam do kolejnych. Do jutra, tak naprawdę, bo jutro jest piątek, więc yy, Jutro będzie kolejny odcinek, a w weekend znowu wolne. E, zapraszam Was do subskrypcji, do e, dzwoneczka, żeby dostawać e, powiadomienia, do łapeczek, do komentarzy. I dziękuję za obecne komentarze, które już się pojawiły. I dziękuję Wam za ten odcinek. Do jutra. Pa, pa!